Wszystkich mieszkańców Łazarza do przyłączenia się do naszego protestu. Jest to protest w obronie lokatorów. Drogą gentryfikowanego Łazarza, wysiedlanych i czyszczonych kamienic.
Prezentuje ten poziom wrażliwości, który zmusza nas do tego, żebyśmy tu przyszli. I musimy tu być, bo musimy dać świadectwo tego, co się w Poznaniu dzieje i jak traktuje się w wielu przypadkach mieszkańców.
Rzucili nam racę wojskową na klatkę schodową, gdzie z 7-letnim synem musiałam uciekać.
And I'm sure when we join forces, we will stop this humiliating, terrible treatment of the owners and the lack of support from the city. And standing together, we will have cities that are worth living in.
Zapraszamy mieszkańców Łazarza do przyłączenia się do tej demonstracji w obronie praw lokatorów przeciwko masowym eksmisjom.
I dzisiaj ludzie tacy jak pan Gawroński, jak pan Libertowski, jak pan Pucek czy pan Grobelny mają jasno usłyszeć, że sprzeciwiamy się polityce wobec lokatorów, która sprowadza się do tego, żeby wszystkich wyrzucić na bruk, a żeby miastem rządziła mafia mieszkaniowa. Mafia mieszkaniowa, która nie liczy się z ludźmi, ludzi traktuje jak towar, a miasto jak prywatny folwark, jak prywatną firmę.
Odzyskujemy miasto! Odzyskujemy miasto! Mieszkanie prawem, nie towary! Mieszkanie prawem, nie towary! Mieszkanie prawem, nie towary! Mieszkanie prawem, nie!
Będziemy dalej trwali w tej walce, nie odpuścimy tak długo, póki rzeczywiście <clears throat> będzie można godnie żyć.
Nie mamy władz, niebo nad nami jest puste, to mamy tylko siebie i dlatego te spotkania są najważniejsze. Mamy tylko siebie i o tym pamiętajmy.